Cześć, siemano ludzie, to ja MrTymekk123, to jest kolejny odcinek serii 7 Days to Die. Jak widzicie, jest już godzina 6:20, 17. <laughs> Zwracam honor. Ale zaczęli ginąć nagle. I tak zrobiłem, dlatego że nie miało to bladego sensu czekać, aż po prostu nadejdzie dzień. Także ja już będę wychodził. Wezmę swojego shotguna w rękę. Oczywiście jak tylko rozwalę. Okej. Shotgun w łapę. I idziemy na piętro. Tutaj. Od razu idziemy na piętro, dlatego że chcę trochę postrzelać. Pełno trupów. Screw it. O kurde, dostali się tu. Get down. Get down the ground. Now. Get down. Get down the ground. Shut up and get down. <laughs> Za dużo paydaya. A no niestety. Nie działa to, co chciałem zrobić. Latarenka? Latarenki niestety nie mam, ale mam pochodnie. Teraz konkretnie w łapie. A więc dobra, co w dzisiejszym odcinku? W dzisiejszym odcinku czekamy do siódmego dnia. Oczywiście podzielę to na dwie części, czyli noc spędzimy w następnym odcinku. Zegarka oczywiście nie mam w ręce, ale jest 4:15, czyli 5 po piątej. Będę kończył. Chodź tu. Jeb. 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 O Jezu, ile. Oje! Rozwalili mi dach. Albo sam sobie rozwaliłem. No, a teraz konkretnie sam sobie O Jezu, jakie to twarde. Napisie. Będzie szybciej szło. Nie spodziewałem się, że dachówki są takie twarde. Aha, bo to drewno jest. Trudno. <laughs> Patrzcie, jak teraz pójdzie. Prawie na dwa hity. Tak, dostał drewnem, nic nawet nie poczuł pewnie. <laughs> Jezu. To musiał poczuć. Co to gry łeb wystawiasz? Bum! Już? Chyba dostali się do mnie do domu. Dobrze. Kolejny padł. I kolejny. I kolejny. No i kolejny. Oczywiście już dziura. No, szybciej by się przeładował, jakbyś przeładował. Jeb.
No, tam kolejne bydle stoi. Dlatego wyciągamy znowu shotguna. Bum! Ha! Padł od hita, wow. I fajnie na koniec. Kurde. A, czwóreczkę bym prosił. Dzięki. Kurde, ciężko trafić w coś, czego nie widać. Okej. Cisza. Czy wy to słyszycie? Jest cicho. Nic nie słychać. Wow. Noż kurde, co to... Kolejny przyszedł. Okej. Może być. Schodzimy na dół. Przydałby się kamień. A mam przy sobie, okej. To dobrze. Kilof, może zamiast żarcia. Ale cisza. Dobra, co oni mi tu rozwalili? O ile coś rozwalili. Mogli też przeskoczyć, nie wiem. Nie no, tutaj wszystko się... Aha, tak żeście to rozwalili. Cwaniaki. Dobra. <laughs> Po sprawie. Ja jestem sobie? Tapsy. Nom, nom, nom. Bardzo dobre. <laughs> Połóż tego bloka tutaj. No i cóż, w tym odcinku. W tym odcinku nie mam zbytnio wielkich planów do roboty. Co to jest? Są chyba wióry z mojej pułapki. Dobra. Mam SMG w ręce, ale chcę mieć shotgun w ręce. Dlatego lecimy dalej. Tam już kolejny zombie się zbiera. Ciekawe skąd tutaj się tyle bierze. Msza? Jep, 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 jep. Ładnie. Msza się zbiera. O nie, kolejne bydle. Jep, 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 jep. Pierw to bydle trzeba zabić. Uuu. Dostał między oczy, ale nie padł. Logiczne? Niezbytnio. Ale ta gra nie jest zbytnio logiczna. Już fucking help. Help me. Thanks. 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 Kurde, ile trupów. I patrzcie, jakim killerem się zrobiłem. <laughs> Od pierwszego odcinka, kiedy spadłem i nic kompletnie nie wiedziałem o tej grze. Do tego odcinka, w którym zabijam zombie z shotguna. No.
Nie w śmietniku. Paper. Kurde, skąd takie msze się tu biorą? Zobaczę, czy mam może, nie wiem, jakiś... A, jednak jest. Nie, wiesz co? Wezmę sobie czwóreczkę. Przeładuję. Pakujemy. Nic co nie daje. Odejdź. Thanks. Ten pistolet się po prostu psuje. Nie mogę nic poradzić. Kolejny trzeba będzie wziąć. Albo jakiś znaleźć. Dobra, zostało mi ostatnie 17 strzałów. Póki ten pistolet się nie zepsuje. Znaczy, zepsuje. Ups. To było przemyślany strzał w okno. O, że to powiem. O hell, o hell, hell, help! Jep. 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 Przemyślane, nieprzemyślane strzały. <laughs> Przeładuj. O kurde, nie mam amunicji. Czyli został mi tylko SMG. Dobra. Oczyszczę to miasto, żeby go nie rozwalili. Jakąś bombą atomową. Co my tu mamy? Śmieci. A tu? Aha, mam zawsze drzwi tutaj. <laughs> Ja rozwalam za każdym razem. Dobra, tam jest las, dlatego nie chcę tam wchodzić. I już. Latarka. O, mam amunicję do pistoleta. Szczerze mówiąc, pierwszy raz chcę, żebym pistolet sobie znalazł. Mimo że mam pełno w domu, ale do domu się nie chcę wracać. Nie, tutaj jest jakiś budynek w ruinie. A teraz patrzcie, nie było nas, znaczy byliśmy w tym mieście całe 6 dni. I patrzcie, co się z tym miastem stało. Dosłownie rozwalił się. Na naszych oczach. Był taki ładny, jak wbiliśmy do niego, a został takim śmieciem. Dosłownie. Tapsy. Nie chcę fucking tapsów. Gliniarz może będzie miał jakiegoś pistoleta. Aha, okej. Nie, miał tylko ciastko. Dobra. <laughs> Więc wbijamy do domu. Znowu zleciałem.
Aaaa! Kochanie, wróciłem. <laughs> Dobra, pistolet. Od razu dawaj mi. Gdzie jest pistolet? O, shotgun. Znaczy, pistolet. Magazyn od shotguna. Też się może przydać. Chyba jeszcze bardziej niż sam pistolet. Sam okej. W lodówce znajdziesz pistolet. Mądrze. A, same książki. Co my tu mamy? Ciastka, wody. Mówię z lekkim spóźnieniem, ale trudno. Magazynek. Znowu wbijają. I am ready to fight robots. No może nie do końca z robotami, ale prędzej z zombie. Co za plecak mamy? Oczywiście magazynki. Tutaj jest to SMG. Tu, okej. Jest, okej. No to mogę oddać ten pistolet. Weźcie sobie. Radźcie sobie. Ja już nie muszę. Bo to ostatni dzień męki. A potem gra Stalker, w której będę pykał 60 odcinków. Nie no, żart. Nie wiem w sumie ile. Słup zostawmy w spokoju. Wolałbym shotguna w łapie. Tutaj złom. Nic lepszego. Tutaj miałem oczyszczać miasto ze śmieci. Oczywiście, o, shotgun. No i fajnie. Szukałem tyle shotguna. Oczywiście koniec gry, dwa shotguny. Oczywiście. Jak zawsze. Czy to jest mój dom? Nie, to nie jest na szczęście mój dom. Szkoda, że snajperki dalej nie znalazłem. Jeden. Okej. Czysto. Możemy wbić. Co wy tak ukrywaliście tutaj, że... <laughs> Prosto z mostu. Daj mi siekierę. Siekierę. Siekierę znowu. Ejku, tu nic nie ma oprócz żarcia, którego... Czy to było naturalne coś? Aha. A żarcie dla psów. Dla mnie spoko. Znaczy nie, nie, nie dla mnie. To dla mnie nie jest spoko, nie chcę żarcia kolejnego. Dla psów mi starczy. Przydałoby się teraz wejść na dach. Tutaj jest złom, tutaj papier pewnie. O. Tapsy, książki, nic przydatnego.
Jedyna przydatna rzecz w tym mieszkaniu. Ten kibel. Okej, tutaj mamy kolejny kamienny, znaczy ceglany budynek. I to w ładnym stanie. 12 dopiero. Pistolet. A, wezmę magazynki tylko. Naprawdę? Jeszcze zostało mi 6 minut. Lol. A, dobra, przedłużę trochę ten odcinek. Nie będę już robił 5-minutowego. Tutaj drzwi są zamknięte, ok. Tutaj oczywiście magazynek. 20 magazynków, no to jest coraz lepiej. Pamiętacie, chyba kiedyś miałem 32, czego pamiętam, magazynków. I wpadłem na swoją pułapkę. <laughs> Tak, to było chyba 2 lub 3, nie, 4. Jeszcze dalej, nie wiem, w sumie nie pamiętam. Odcinków temu. 5. Książki, torebka, latarka i ten. Żarcie. W śmietniku tylko papier. Dobra, tutaj kolejne magazynki. Jakie magazynki? Strzały do shotguna. Woda. Karma i woda. Okej, czas coś zjeść, bo jednak troszkę głodny nasz bohater K może być. Jak ktoś dalej nie wie, gramy kobietą. Pełen podziw, że ona taką psychikę ma. Sama na tym świecie, ale wytrzymuje. A zresztą co ma wytrzymywać, skoro ja ją kieruję? No właśnie, jeszcze gorzej, że ja nią kieruję. W dalszym ciągu nie wiem, jak się robi dynamity, nie wiem, jak się robi miny, nie wiem, jak się robi jakiś proch strzelniczy i tak dalej. Ale trudno, grę prawie przeszedłem. Stało jedynie 14. No, 10 godzin. I koniec. Czy 10 godzin oczywiście w tej grze. Złom. Żarło. Znowu ich słyszę gdzieś. Tutaj może być coś ciekawego. Ale tak samo może być tu sam złom. Tak, wiem, że z czegoś to się robi, ale... Czy do miny, o, to jest potrzebne do miny, ale jak samą minę się robi, nie mam pojęcia. Idą żulki, mietki. A, głos mi się złamał. Padł od hita, wow.
Taki tank od hita. No co wy tak dupy zawsze wytwinacie? Okej, tu mamy asfalt. Tam jest mój dom. Nie, tu jest dom, okej. Kill off. Idzie na moje dwa strzały, ale zombie tak trochę trudno chyba wchodzą przez to, sam nie wiem. Tak, ten, strzały do shotguna. Tutaj kołpak, z kołpaka też się jakoś mina robi. Czy ja przesunąłem ten samochód? LOL, przesunąłem ten samochód. Ale jaja. Ups, rozwaliłem go tak trochę. Sorry, nie chciałem. Ha! LOL! Wybuch! Ale jaja. Ty, no nie wiedziałem, że ten samochód może wybuchać. Tak postawić minę i wchodzi, pff, rozwala wszystko wokół. No ale dobra. Tu jest mój dom. Znaczy, to nie jest mój dom, tylko dom naprzeciwko mojego domu. O, to chciałem powiedzieć. Naboje do shotguna. 21 plus 40 w moim domu. No i cóż, dobra, tutaj zakończymy odcinek. W następnym odcinku kończymy grę. Naprawdę tak shotgun blisko był, a ja nawet... Jak w takiej torebce mógł się... Aha, z plecak, okej. Never mind. Także subskrybujcie, lajkujcie, kciuk w górę nie żałujcie. I do zobaczenia w następnym odcinku. Dobra, przedłużę to trochę. Jeszcze rozwalić to. Trzymajcie się, cześć.